Ja przyjechałem w 1945 roku, to już 1 września. No to Pasłęk tak wyglądał smutno, ciemno. Nie było ani światła, ani wody. W ogóle Polaków było gdzieś w granicach chyba tego, gdzieś koło 50 osób, także prawie wszyscy się znali. No. Najprężniej to właśnie działało UB. Cała ulica to była ubowska.
A proszę mi powiedzieć, bo ja tak z informacji nieoficjalnych, które też no między innymi na mojej stronie się ukazywały, miałem taką wiadomość, że na przykład <clears throat> tutaj w tym budynku po prawej naszej stronie, gdzie teraz jest apteka, to było podobno jakieś przejście podziemne.
No. No. Mhm. Tak. Nie, nieprawda. Nieprawda.
A może pan o tym nie wie?
Nie wiem, bo myśmy tego, to było nasze zajęcie, nie było czasu lekcji odrabiać. Myśmy tego musieli zwiedzić wszystkie i strychy, piwnice, wszystko tego. Nie, nieprawda, nie ma żadnego przejścia. Tu na rogu, gdzie była apteka, też było coś tego, wiem, że w piwnicy był madziel. Ale krótko on pobył, bo szabrownicy go zaraz wynieśli. Także nie jest prawdą, że tu gdzieś tego.
Mhm.
Jest podziemne przejście za bramą, między tym sklepem, on miał takie zawieszane kraty, na drugą stronę tam są garaże. I ono jest zamurowane. I o tym nikt nie wie. Wykafelkowane, wszystko tego. I ono tam jest. O.
Można tam jakoś się...
A nie mam pojęcia, to trzeba byłoby z tymi, powiedzmy, nie wiem, z tymi rozmawiać, z jednymi i z drugimi. To wiem na pewno, bo myśmy tam to zwiedzali. Jeszcze jak łebki kombinowaliśmy, że jest jakieś przejście z zamku na serpentynę, bo tam jest wylot dość duży. Ale okazuje się, że to wylot no, kanał kanalizacyjny. Bo żeśmy wleźli, później on się zwęził i ledwo żeśmy się wyczołgali. A także tutaj stąd to nie ma tego. Zresztą nie było żadnej potrzeby z tego budynku dokąd.
No tak.
Bo po wojnie ten budynek, to znaczy w czasie wojny, to był szpital. On był tylko dach spalony, jemu w ten, no i wewnątrz też to wszystko było popalone i łóżka, bo tutaj, o, gdzie tam, gdzie samochody stoją, to była taka skocznia piaskowa, tam dalej taka była równoważnia do ćwiczeń. O, i tyle. A że tutaj jakieś przejście, to Nie tego.
Mhm. No tak.
Zresztą no, nie było potrzeby, bo tutaj ten budynek, on stał, był tak samo wypalony, no chyba te też drewniane, bo późniejsze od tego z tyłu, co za pomnikiem jest. To był budynek mieszkalny, to jeszcze na tym, na piętrze widać, na tego fajerki na hakach wisiały. A więc z budynku mieszkalnego nie było żadnej potrzeby robienia jakiejś, bo żeby tu jakieś, ja wiem, jakieś, no jakaś ważny bardzo urząd, powiedzmy, w czasie tego wojny czy coś trzeba było, żeby to tam się jakoś niewidzialnie przemieszczać. A tu nic takiego nie było.
Mhm. Proszę mi jeszcze powiedzieć, tak, bo mieszkańcy też Pasłęka mówią i też historia to jakoś potwierdza, że pod pasłęckim zamkiem były wejścia do podziemi i można było tymi podziemiami w różne miejsca przejść.
No.
Na przykład taka pani powiedziała nam, że ona przechodziła osobiście, jak była dzieckiem, do Elbląga. No mi się jakoś, mówiąc szczerze, nie chce w to wierzyć, ale ona była przekonana o tym, że
<laughs> Fantazja. Ale to fantazja, panie kochany, tego. Tam widać jest skarpa, więc jakby się musiał zniżyć ten kanał ile metrów, wejść w depresję, <laughs> to przecież to w ogóle absurd. Były plotki cały czas, że gdzieś z zamku w kierunku robić, że gdzieś tego, ale tam też przecież nie ma, bo tam młyn, rzeka, skarpa i tego, no nie ma tam gdzie, którędy.
Robit.
Więc myśmy, bo ja tu kolega mieszkał, o rok ode mnie starszy, żeśmy się kolegowali, właśnie i tam żeśmy łazili, po piwnicach zamku. I w jednym miejscu to, bo to tam mieliśmy taką famę, to żeśmy się wyposażyli w świece, żeby jak zabłądzimy gdzieś w lochach, kredę rysowaliśmy na ścianach, gdzie idziemy, ten. No więc guzik, obeszliśmy tutaj ten zamek, w jednym miejscu było zamurowane. Być może gdzieś tam jakieś do tego, bo do tego, gdzie teraz Dom Kultury, do tego skrzydła żeśmy nie doszli. Tylko te pierwsze skrzydło i te poprzeczne, gdzie biblioteka. No to żeśmy tutaj tylko złazili. A w tego. Także ten, a że do Elbląga to już te fasmagoria <laughs> tak, że ten... Zresztą Pasłęk za czasów krzyżackich nie był jakimś punktem strategicznym. To jest tylko był punkt administracyjny. Dla tych wszystkich majątków tam gdzieś ten, no, na naszych tam Słobity duże, tam jeszcze inne tam Kwitajny. Dla tych wszystkich tego to był jako punkt. No i tych wsi, które były tam jakieś Dzierżawili ziemię, czy niektórzy mieli na własność, no to musieli podatki zbierać i tego. No to ileś tam, jak tam w ogóle w jakiś najlepszym rozkwicie Pasłęka, no to może tu było tych krzyżaków z 10, no i cała historia. Później było tam coś jakieś tego, jakieś takie koszary niby w którymś skrzydle, tam stajnia końska, coś tego. No i tak to wygląda. Tak to wygląda. Było tego, było ciekawych rzeczy, tylko że ktoś, żeby nam starszy ktoś powiedział, czy tego. Było od cholery tego filmów. Więc nie wiem, czy to były propagandowe, tam coś się zobaczyło na klatce tego, a nas to bawiło, bo się te kółko rzucało i to się ładnie rozwijało. A teraz byłby to jakiś materiał, nawet czy propagandowy oni mieli, czy powiedzmy inny jakiś tam coś tego, no to byłby cholernie ciekawy, to tego strasznie żałuję.
Tak.
No ale nikt nam to nie powiedział ten. Tu z kolei była też w tym niby spalonym, ale nie wszystkie pomieszczenia, była kartoteka. Też ciekawa rzecz, kartoteka tych, co tu leżeli tego. No więc tak samo by interesowało, powiedzmy, na pewno jakieś tam rodziny w Niemczech, które są i nas by interesowało też, kto tu był. Ale to też, bo to było na blaszkach takie korytka i wkładane takie blaszki tam z nazwiskami chyba i z numerami. No to nas to bawiło, bo to się tym rzucało. Ładnie to latało. No. <laughs>
No tak, tak.
No. Było też sporo zeszytów tam jakichś dziecinnych i tego i można było czego się uczyli. Też by był jakiś tam materiał. W tych budynkach, gdzie tego na przykład na Ogrodowej, bo myśmy jeszcze tam tak za bardzo nie byliśmy tego, to troszeczkę i baliśmy się, że za daleko nie wyruszaliśmy w swoim zwiedzaniu, ale tam na Polnej, Polna, Ogrodowa, tutaj te budynki, o, jest tego, że prawie w każdym budynku jak się weszło, to no to jak wtedy ja byłem tam <laughs> mały, to było po kolana pierza. Ruskie darli, tak ja domyślam się, albo szukali tam czegoś w tych pierzynach, poduszkach, albo z kolei darli te poszwy czerwone na flagi. No.
<laughs> No tak.
Bo jak myśmy przyjechali, to ruskie stacjonowali w tych budynkach koło dworca. I tutaj w tym jednym. I po prawej stronie tu na 3 maja, bo tu tylko 3 budynki były.
To byli ruskie. Jeden jeszcze pamiętam, siedział tego. A ja sam z ruskimi, bo jak tego mama zachorowała, no to co ja miałem 7 lat, no to nie było co jeść przecież, nie tego. To jakoś tam z ruskimi dogadałem się, ktoś tam z naszych jechał, do Surowa po ziemniaki żeśmy jeździli. Żeby było co, bo dopiero w 46 to już zaczęło się już tam lepiej tego. To już kartki były, już jakoś tam tego, meblówka ruszyła, mama tam już pracowała, ten zarządca krowy miał, no to już było jakoś lepiej.